Siema, tutaj Ipak09, ze mną jest.
Może to już 069.
A dzisiaj wkładamy was do wiatrochronu i nagrywamy Squad Busters po długiej przerwie, tak? Już jesteśmy po tym, już wiecie, że za tydzień, jak ktoś by chciał wiedzieć, jest francuskie Duolingo, je voudrais i tak dalej, i tak dalej. Zostawcie suba, łapkę w górę, bo dzisiaj już po francusku nie muszę mówić. Cieszę się z tego niezmiernie. Ale dobra, widzowie. Nie wiem, który to jest odcinek, chyba 8 Squad Busters. Trochę nas tu nie było. Dlatego ulepszmy sobie uzdrowicielkę bitewną. Tak, czekamy na pilnowacza. Jakby ktoś chciał wiedzieć.
Tak, to aktualizacja.
Coś tu się działo, coś tu się zadziało. Aktualizacja była. Postacie nowe, nie ma niestety żadnej. Jest nowy tryb na ratunek młodym.
Wydarzenie na ratunek młody. No, no.
Ruszaj na misję <laughs> ratowniczą.
Jak się pokryło?
No ale się pokryło. Dobra, skrzynię sobie to otworzyłem, bo tu już miałem, tylko zapomniałem, że to jest moje konto seriowe. Czy jak to nazywa? No tak.
Seryjne.
Seryjne to może być, dobra, nieważne co. Goblin tutaj leci.
Dobra, mamy już aktualizację i lecimy, moi drodzy.
O, o, o! Kolekcja magicznego lasu druid. Nie było czegoś takiego jak druid.
Druid? Wardęga reference?
Wiedźma była. Ta. Nie, nie, nie! Jeszcze nie chcę zagrać.
Czekaj, to moi drodzy.
Leśny. Ale co leśny?
Leśny dziadek.
Może tak. Klejnoty, skrzynie, skrzynie, no poczwaracz skrzyń, potrajacz skrzyń, podwajacz skrzyń i tara.
Klejnoty. O, dostępny nowy. Tatra.
Tatra chciałem powiedzieć, nie, Tatry to są góry takie i piwa.
Nowy tryb rozgrywki, co tu są?
Okej, ile mamy update'ów?
Newsy z dupy.
O, Barbarian gdzie jest? O, poparzyńca mogę wziąć.
Nowy event.
Poparzyńca, oparzenie słoneczne. No to powiedział normalnie, co wiedział.
To no sobie.
Dobra, już chyba go mam. Bo sobie ulepszę, Mortisa sobie Słyszałeś to?
No.
Łamie mi się <laughs> język. I piekielną mogę uzdrowicielkę bitewną zdobyć. Cholera jasna, za chwilę mnie coś weźmie, nie?
Dobra, Ipaku, to co, jaki tryb lecimy?
Lecimy na ratunek młodym, jeśli można.
Dobra, można.
Można, no to dawajcie.
To może jeszcze jakiegoś trzeciego młodego. <laughs> Nie no dobra, lecimy.
Tak. Lecimy, nie chodzimy. Co ja mam z tym? Obejście za tydzień będzie, tak? I wcześniejsze też możecie włączyć, więc w sumie... Bez pilnowacza był ten drugi, ale był, tak? W sumie ten <laughs> też zbytnio... Jakiś Crasha z 47.
Damn, that's crazy.
Uratuję jak najwięcej młodych. Jak?
Dobra.
Przed czym mam ich ratować?
Młody, ja się uratuję, chodź młody. Ale dosłownie.
Młody! A ja muszę go zabić.
Zwróć młody do kurnika. A gdzie jest kurnik?
Ja muszę ich zabić. Górnik?
Kurnik!
Myślałem, że górnik.
Nie, w sumie ja wziąłem medyka, po co ja?
Gdzie ty jesteś? A, bo my gramy z nimi. Chodź tu, młody.
A, bo te młode ze mną latają.
A, bo ja muszę go wziąć ze sobą. Czaję.
A gdzie ten kurnik jest, Ipaku?
Dostaję za to golda. No górnik jest na <laughs> Górnik. Kurnik jest na środku.
Dobra, to chodźcie tutaj.
Kurnik jest na środku.
Skurczybyki.
Górnik, kurnik,
A, to już są.
Kurde no.
Dobra.
Fala wrogów. Co to ma być fala wrogów?
Nadchodzi fala wrogów, no gdzie są ci wrogowie?
Gdzie jest ten przeciwnik? Nie przeciwnik, tylko nasz przyjaciel.
Tu są przeciwnicy. Trzeba im załatwić młodych.
Idą. Co to zwierzę prymitywne. No roboty, prymitywni. Co tu się...
A bo my... A ja wiem, co to jest.
Bo ratujemy młode przed Plants vs.
To jest jak ten, to jest...
Zombies Garden Opsy.
Nie, to jest jak takie te, wiesz, jak w Brawl Stars jest ten walka z bossem.
Tak. No to mówi, no jak Garden Ops, jak w Plants vs. Zombies grałeś, to wiesz, co chodzi.
A stary, ale te peak czasy, jak żeśmy wbijali największy poziom walki z bossem w Brawl Stars.
Nie grałeś. O, a dobra.
Pamiętasz?
Pamiętam. Słuchajcie, może będzie seria z Plantsów vs. Zombiesów. Zombies. Ale nie wiadomo, tak? To moja gierka dzieciństwa była. Pewnie kogoś też na pewno jeszcze. Dobra, bierzemy sobie golda. Ratunek już 6 rund tylko niestety, albo istety. Tylko co ten... Chodź tu, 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 tu. Kurczaczku. A co za te kurczaki ja dostaję tak w ogóle? Jakiś dostanę... Co tu, patrz. Kolonię normalnie wiezie ze sobą.
No ja też, to przecież ja jestem.
Sorry gościu, zabrałem... Aha. Myślałem, że gościu tyle ten. Chodź, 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 tu, tu. Uj, jaka fala tu. Ja się boję, co będzie na szóstej. A bo ten kurnik też ma życie, jak widzę, tak?
No tak, no to jest jak w BS-ie, tylko że w BS-ie masz safe.
I ty nie masz młodych. Pasterz młodych.
Chociaż było, że ratowałeś 8-bita, był przez chwilę taki tryb.
Ej, nie! Nie! Dobrali się mi do sejfu. Dobrali się mi do sejfu, co ja powiedziałem? Nie, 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 nie.
Wszystko pod kontrolą Impaku.
Nic nie jest pod kontrolą, nie będziemy mieć full HP na tym. Czy na tym zależy?
Walić full HP.
Chodźcie, chodźcie do mnie! Po co ja się tak drę? Wydzieram tego... tą japę.
Ty, a jestem ciekawy, jaka jest animacja, jak ten safe się rozwala, to te młode wypadają z niego?
<laughs> Wiesz co? Zrobiłbym to, ale chyba nie podczas pierwszej rundy możliwe, wiesz?
No. To mój telefon tego nie wytrzyma.
Czemu nie wytrzyma? Chodźcie młode, bo musimy was odwieźć.
Wyobraź sobie, jak tyle młodych mi się zespawnuje nagle na ekranie.
Ja nie wiem. Dobra, oddam je wszystkie. I teraz ulepszę się, żeby te śmieszne GTA robociki nie stawiły zombie. A zombiego nie było. Zombiego.
Dobra, i tak chodź tu.
Zombie chyba nie było. Ja tutaj walczę z Caillou zombie.
A może tutaj ty?
O, te zombie, nie? Czemu zombie nie wiadomo? Jesteśmy dopiero w połowie, a ten safe, no może nie to bity w połowie, to jest szczęście, więc...
Dobra, bo jeszcze on tutaj coś próbuje walczyć, ale spacyfikujemy go szybko.
To weźcie go tam. O, wziąłem sobie Hog Ridera, naszego... No.
O, czekaj, nie zostaw tu młodych.
Młode. Młode, młode, młode.
Jeszcze zwracamy.
Młode. Młode. Młode, młode, młode. Młode. Po co tak mówię? Młode, młode, młode. Kolejny młody. O, ile tu was jest?
Czemu ktoś ma serialowy ach dzwonek?
Czemu serialowe jak było? Aha, bo ktoś tam...
No w serialach zawsze jest tak.
Myślałem, że jakiś, że w grze teraz tak mówisz o... Nie! Uciekajcie, proszę, bo was zjedzą te zombie.
Dobra, ja tu na nich bombę wysadzę.
Zombie. O nie, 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 nie. Zostaw mnie. Złoczyńca barbarzyńca, chciałem powiedzieć, poparzyńca. Ale one są coraz większe, nie? I jeszcze ten zwykły przyleciał.
Oj, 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 oj.
Ale oni są duzi.
Oj, oj, oj.
A bo tu 115, 15. 115 jest tych kurczaków, nawet nie widziałem. Nie. Bo mnie zabije jakiś. Załatwi. I to, aha, bo to pozostałe potwory jeden, myślałem, że to są sekundy do końca. Nie, tak nie wczytywałem. Ale fajny tryb, uratuj młode, no uratuję was, tak? Chryste, no przecież.
No chodź.
Chodź. Co ten wymyślił w ogóle, że w tej grze kurczaki zbierasz?
Czemu kurczak jest strasznie glejzowany w tej grze?
I właśnie to jest też dobre pytanie, nie? Jakiś paski tryb o nim. No, tryb w sensie, że tej modyfikator.
Modyfikator.
Masz tryb dosłownie kurczaka. Nie wiem, gloryfikacja kurczaków jest jakaś.
Modyfikator.
A bym miał to nazwać, weź mi wytłumacz. Chodź tu, jeszcze jeden młody.
Glejzować.
No i
54 potwory, D.
Nie, nie, no bez przesady, no przeginacie. Trójkę mamy ich załatwić, no.
Ja już lecę na nich.
Okej. O matko. O ja.
O, mam medyka, dobra.
Ja pierdykam. Nie, nie, nie! Co tu się dzieje? Pilnowaczu!
Patrz, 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 bomba, bomba, bomba.
Patrz na środek! Patrz, co się na środku działo.
Młode wypadły.
Widziałeś? Patrz.
Helna.
Widziałeś, co się na środku działo?
Helna, ja już nie gram na tym trybie.
Widziałeś, co tam się działo? Nie wiem, czy byłeś...
I mój telefon to wytrzymał.
Jej. O, a te młode dostajemy za to. 51 młodych dostałem. Co za to możemy otworzyć?
Waluta.
Waluta. Co mogę za to otworzyć, myślisz? Skina bym mógł.
Młody, więcej młodych.
I patrz, i tu młody jest. <laughs> Uratuj moje ukochane młode.
Dobra, walce.
Czekaj, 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 bo jeszcze...
Niech się te młode walą, idziemy teraz na...
Na ratunek młody, no.
Idziemy na wsparcie, nie?
To brzmi jak kumple z dżungli na ratunek A. Dobra, może...
Kumple dżungli.
Kumple z dżungli. Kumple dżungli na ratunek.
<laughs> Kumple dżungli.
Kumple z dżungli na ratunek, gramy.
Dobra, łowy na klejnoty w duecie weźmiemy, bo...
Widzowie, gramy.
Walić tamten tryb.
Kumple dżungli na ratunek. Taka bajka była, nie wiem, czy ty kojarzysz.
No tak, no kojarzę, no.
Tygrysie. Ryba, która miała być tygrysem i tak mówił na nią tygrys, który był pingwinem.
Co prawda. Co prawda kumple dżungli się bardziej z niego śmieją niż idą mu na ratunek, ale to takie prywatne.
Tak, kumple dżungli na ratunek. Nie ma ich w ogóle. Kiedy nam ten tryb wylosuje, go gramy dalej czasem, to jest starcie klejnot w duecie, starcie duo w klejnot.
Tak.
Starcie duo w klejnot.
Łowy klejnotów w duecie.
O!
No, tak się.
Znowu mi się myli. Ciekawe, czy znowu fioletowi będą tacy słabi.
Nie wiem, fokusujemy się na nich w każdym razie.
Tak?
Bierzemy.
O, i robocik? Ale duży robocik. Ale patrz, jak ładnie niszczy ich. Dokazuje. No właśnie oni dokazują.
A tak, bo za każdym razem się spawni tutaj robocik.
Jaki robocik wybrać? O, znowu sobie wezmę takiego dużego. Fajnie, fajnie. Tu może być też trochę
No jeszcze jakby były podwójne modyfikatory. Nie, jakby tutaj Mortisa trzeba mieć. Bo to będzie takie OP.
bez kitu, bo będziesz mógł im zabierać, nie?
No i roboty, i jeszcze masz więcej robotów.
To chwila, chwila, już może go dostanę.
Dobra, kurczę.
Grega zrób. Znowu zostaw. 20 minut zaledwie. Obejrzyjcie za tydzień, bo łamałem język swój na wszystkie możliwe sposoby znowu. Znowu.
Nie, tym razem pomarańczowi są słabi.
Okej, ja fioletowy nam zrównuje. Grega. Dobra, wezmę furię do bo. Bo. Dobra, nieważne. Oj, piniatę zbieramy, więc no tak. O nie, ja muszę się z nim załatwić, z nim jakimś facetem. Facet, zostaw mnie. Gdzie on nie ma na imię, tak?
Fuck.
O, pomogę swojemu facetowi. Nie, dobra, to zabrzmiało trochę... Ten.
Gdyby to było na moim filmie, to był brzydcy żart na mnie jeszcze najczęściej.
Tak, zostaw mojego faceta. Mówi facet.
O, tutaj lecę na nich.
A trzeba być tolerancyjnym, tak?
O, chodź Paku, idziemy na nich.
Gdzie oni są?
Gonię.
Czerwoni, chodź tu czerwony. Tygrysie.
Zapomniałem, że mam tak mały ekran, Boże.
A bo ty na iPhone'ie grasz w
No. Zapominam.
Nie polecam. Chodź tu, ty kurde.
No, nie polecam. Kurczę byku. O.
Nie wiedziałem, co powiedzieć.
Dobra, już jest jeden tylko. Już jest jeden.
Jeden, chodź tu!
On leci mojego teammate'a teraz.
Młody.
Młody, nie spieprzaj.
Nie leć, młody.
Młody, jesteś Już, stary, poddaj się.
Chodź.
Poddaj się, no serio. O, dobra, no co jest?
My gonimy ich, a wszyscy zyskują klejnot tam wokoło.
Walić to.
My go nie dogonimy.
Dogonimy.
No jak? Dobra, zjeżdżam go już. A nie, dobra, myślałem, że to jest ktoś inny. To jest czerwony drugi, więc nie wiem, czy chcę z nim zadzierać tak szczerze.
Nie no, za mocnych są.
No właśnie, dobra, robocika zespinę. Ale dalej jesteśmy pierwsi, patrz ile my... Nie wiem, z pół minuty spędziliśmy na gonieniu go, a i tak? O, mapę. Szukamy mapy. Nie, mapa na środku, tu wolę jednak nie iść. A co to jest? O nie, to jest. Albo jednak się zabawimy. Zaraz jaskinie, kopalnia otwierałem czy jaskinie? Nie wiem, coś mówi. Fioletowi ci w prime są chyba. W prime.
No, o, Prime.
A tak propos gierek Supercella, w której aktualnie gramy.
O, a tutaj się...
VCR-a odszedł tak w ogóle. Z YouTube'a.
No, spodziewany.
No już i tak nie obrażając, każdy już o nim...
Już on i tak...
Mortisa mam!
O, załatwiłem.
I patrz na to, jak ten gruby za mną leci. Gruby referenc.
Pozdrawiamy Romeo i Julię.
Romeo i Julia dzisiaj mieliśmy, wiecie o tym? Podczas nagrywania recenzji. Romeo i Julia nas gonili. Jak nic.
No normalnie.
Ale dlaczego ja tych klejnotów nie mogę?
No.
Mogę wziąć. Chodź tu, Soli. <laughs> Wiesz co sobie wymyśliłem?
Wiem, co sobie wymyśliłeś.
Chodź tu, Mortis, ty PDF-ie. Oho! A pamiętasz, jak na tej ławce krzyknąłem coś innego o Mortisie?
Tak.
A co powiedziałem?
Nie wiem.
Możesz zacytować dosłownie.
Nie będę się to.
Nie będziesz wolisz mnie?
Wolę nie.
Oj, nie PDF-ie, ja cię złapię. Niestety tak to już powiedziałem tak. Ale patrz, wygrywamy tak w ogóle. Ja tu się zagadałem, a my i tak wygraliśmy z
No i GG, nie?
200 klejnotami przewagi. No może dlatego, że po prostu ja w to nie gram za często. Dosłownie teraz gram tylko na Ipak Seria. A gram raz na miesiąc.
No, ja również.
Taki. Oki, dobra. Potwaracza, potwraja, trzeba
Ale i tak gram częściej w to niż BF.
Dosłownie, nie?
No,
Brawl upadł na psy, zszedł na psy strasznie.
ja się w BS-ie loguję codziennie, bo jest to codzienna pasta i już mam też inne komplikacje, ale...
Mawie. O, potrajacz skrzyń i kolejna skrzyneczka, tak?
Mam epicką.
Świetnie. B. B, B, B.
Dobra, co my tu mamy?
Tara, tara, tara. O, właśnie Carlos.
Faktycznie mi skraszowało grę, ale to normalne, tak. Czego?
Mam pytanie, które muszę zadać i nie tutaj sobie zobaczył. Tak, misje dla sezonówki tak zwane dalej są. Chyba.
Włosz.
Co?
Włosz.
Boże, usłyszałem dużo od ciebie. Pięknie, nie?
No to trzymamy to ciemno.
Dobra, lecimy. Możemy grać. Misję dla świeżaka, jakby ktoś nie wiedział, to misję na początku gry, a mamy który odcinek?
Czekaj, i bo.
Chyba 8, a dalej robię tę misję.
Jak no?
Wspaniale!
Jezu, ile ja tu rzeczy dostałem. Dobra, czy coś jeszcze mam? No, obie mogę sobie uleczyć.
Aż tyle tego masz? Dlaczego ty jesteś w ogóle właścicielem tej partii? Tej imprezy?
A czemu nie?
Nie wiem. I kiedyś chyba w Minecrafcie tak mówiło, jak zapraszałeś tam ludzi, chyba 5-15 osób w Skyblocka grało, wiecie o co chodzi, że były takie piaski i trzeba było uciekać, bo jak przeszedłeś, to już zapadało się to. Tak trochę jak Stumble Guys, tylko jak szedłeś, to już od razu nie było tego piasku, to chyba też partia była. Partii, nie pamiętam. Ej, bo tak w ogóle... Patrz.
A.
Piękne. Pięknie, ciekawe ile nas słuchaliście tak, w taki sposób. Mam nadzieję, że jak najkrócej. Weź to schowaj, bo ktoś krzyczy znowu ktoś mówi
No teraz to się zaczyna rundka i tak.
podwójny tryb, nie? Jaki?
Właśnie, jaki? No nie, no co to jest, no.
Nie.
Jezu, no czemu zawsze są takie słabe?
No już poczekajcie chwilę, bo ja tu się nie ruszam. Ale to są najgorsze dwa tryby chyba.
No serio.
Tu będzie rozpiernicz i dwa związane z gemami, nie?
No.
Ciekawe, czy mnie zaraz weźmie, że o, czemu się pan nie rusza? Pan. Tak, bo tak na pewno w grach robią, nie? Mówią, czemu pan się nie rusza. Dobra. Po klejnota, pierścienia polecieć nie.
Już na pewno nie.
Nie no, czemu? Nikt jeszcze go nie wziął. Jakbym po niego poleciał, to pewnie bym go już miał. No way. No ale cóż, to musiałem się głupotami zająć, bo oczywiście musieliście spaść. Trzymajcie się ławki, a nie.
I trzymajcie się sztywno, moi drodzy.
To tym bardziej, bo
Pozdrawiamy sztywniaka, który się tak nie trzyma sztywno.
już nie może niestety.
No już. Kupy to on się na pewno nie trzyma.
Niestety. F.
Piszcie F dla sztywniaka w komentarzach.
Tak. Takie tam.
Taki tam.
O. Nienawidzę tego, jak na początku meczu zawsze muszę fuzję zrobić komuś. Nie wiem dlaczego tak jest, ale okej. Tak w ogóle pilnowaczów w dupę dostajemy.
No dostajemy i to mocno w dupę i tak.
O jaka przewaga pierwszego miejsca, które właśnie idzie koło mnie. Ale my dojeżdżamy i jedziemy na drugie, się nie zatrzymujemy. Przecież my jesteśmy najlepsi gracze na tym świecie w tą grę, nie? Nie.
No, patrząc na to, jak ta gra jest zdechła, no to pewnie tak.
<laughs> No pewnie tak. Ale patrzcie, my dosłownie...
Ta gra nie ma nawet jeszcze roku, ona jest taka zdechła.
No, rok będzie w maju chyba, nie?
Tak, 29 dokładnie.
Ale jedziemy, jedziemy, nie zatrzymujemy się, mamy już 1/3. Porażający wynik, normalnie. Naprawdę.
No porażający serio.
Ale jedyne, co możemy zrobić, to chociaż zmonopolizować sobie tą grę. Że tylko my będziemy nagrywać, będziemy najpopularniejsi na YouTube. To jest opłacalne. A gra nie jest słaba, tak szczerze mówiąc.
No tak, no.
Może jest powtarzalna?
Ja zmonopolizowałem sobie Night Flyera i paku i nie poszło to tak dobrze. Jak?
Ta, tylko że wiesz, to jest różnica między...
No pomijając fakt, że gra jest zdechła od 10 lat, no to nawet nie tyle, że zdechła, ona nie ma po prostu aktualizacji od 10 lat, a od ilu jest zdechła, to nikt nie wie.
Nikt nie wie. Więcej może?
Pewnie więcej.
No ale cóż, no chociaż mogę powiedzieć, że jestem królem jakiejś gry na YouTubie, tak? I nikt mi tego tytułu nie będzie chciał odebrać, bo nie opłaca tej osobie się. O nie, Szarki do mnie idziesz, Szarki? Był taki raper, który się chyba PDF-em...
Wiesz, nie wiem jak ty, ale ja takiego nie kojarzę.
Czemu ja wszystko już do PDF-ów tylko? Die eine Polin. A to nie jest Polak? Po niemiecku?
Tak, to jest Polak.
Chodź, tutaj Dart Goblin nawet jest po mojej stronie. Jak Clasha gracie, to wiecie, że Dart Goblin to jest taka fajna postać.
Czemu to brzmi, jakby Dart Goblin sponsorował nasz film?
Nie wiem. Jak oglądam. <laughs> Sponsoruję może, nie wiesz nigdy. Nigdy nie wiesz, co ja wymyślam tam za kamerami. A po.
Co?
Powiedział, co wiedział.
No dosłownie.
Staram się robić jak najlepsze filmy, tak to zawsze chyba. Nie. Chodź tu, ale nie sypcie tak tych gemów, tak? Na lewo i prawo. Trzeba nie dawać na lewo i prawo, jakby to mój pan od zawodowych rysunku technicznego powiedział. Koledze, który powiedział, brzydko, dałem dupy, bo zrobił źle zadanie.
Trzeba było
Bo on to dwa razy powiedział, dałem dupy. No takie, przestań już z tym dawaniem. Trzeba było nie dawać na lewo i prawo. Świetna konwersacja, świetny człowiek. No z nauczycielem od rysunku technicznego na początku miałem konflikt, ale teraz już go lubię, on mnie lubi chyba też.
Damn, that's crazy.
Wiesz który.
To ja wiem.
Nie ciężko wiedzieć. Dominacja genetyczna tym razem na nas była zrobiona, chociaż my nie daliśmy aż tak dupy, tak?
O, w ogóle naprawili w końcu tego buga, gdzie na iOSie się crashuje po skończeniu gry.
Doładować stuknięcia skrzyni. Ile ja mam kasiory?
No właśnie ja doładowałem.
Ja doładuję sobie stuknięcia skrzyni.
No ja też.
Zobaczymy, co nam wyleci.
Pasy nie ma, to jest się bogatym, nie?
Frank, ile franków jest? Fragów chciałem powiedzieć. Nie wiem po co, nie wiem czemu. 30... Halo? Ej! 39. Podrwaja skrzyń, kasiorka, kasiurka. Dobra, franki sobie tutaj są. Mavis jest nowością, co? Przecież chyba w tamtym odcinku Mavis dostaliśmy, ale dobra. Tutaj otworzymy sobie co trzeba i już będziemy kończyć ten film, bo się trochę śpieszymy, tak, z filmami. Jest 20:30 już, pilnowacza jeszcze twój film przed nami, tak?
A nie. A.
Już to jest chyba nasz czwarty film dzisiaj?
Tak, no bywa i tak, moi drodzy, bywa i tak.
Okej, jeszcze no do 50 level to jest, nie. 60 level to jest plażowy świat. A może jakiś świat dali, zaraz zobaczę, tylko ja oczywiście już będę przechodzić właśnie też do końca, ale tylko zobaczę światy.
Chyba nie.
Upiorny świat był, skarbiec, tak. Dobra widzowie, myślę, że to na tyle. Potrajat skrzyń was żegna.
<laughs>
Potrajat skrzyń was żegna, powiedział co wiedział.
My was nie żegnam, ale Trajarz skrzyń was żegna.
Ja też was żegnam, pilnowacz chyba też, czy nie?
No żegnam, żegnam.
A więc trzymajcie się i nara.
Niara.